Dzisiaj pięć wad życia w akademiku. Wydaje mi się, że nie będzie to raczej trudne. <laughs> E, oczywiście ja dość lubię mieszkać w swoim akademiku, ale brak prywatności bardzo by mi doskwierał, gdybym nie wracała dość często do domu, bo ja mieszkam sto kilometrów, znaczy mieszkam, moi rodzice mieszkają sto kilometrów od akademika, więc jakoś bardzo mi ten brak prywatności nie doskwiera. E, łazienka. Łazienka jest chyba jednym z gorszych elementów w mieszkaniu w akademiku, ale to chyba w, w każdym dzielonym mieszkaniu łazienka jest takim newralgicznym momentem. No, wiadomo, cztery średnio znające się osoby, dość ciężko jest zachować jakiś super poziom czystości, ale i tak mam wrażenie, że dajemy radę z dziewczynami. E, lodówka. Lodówka to jest moim zdaniem największa wada. Jest bardzo ma-, e, mało miejsca w lodówce u mnie w akademiku, a nie za bardzo można mieć swoją lodówkę ze względu na stary system przeciwpożarowy w pokojach. E, i kuchnia. Kuchnia, jeżeli chcecie i uwielbiacie gotować, jest zmorą. Jeżeli lubicie gotować, ale jesteście w stanie przeboleć, da się przeżyć.